I zaczynamy! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witaj na kanale Dobra Katecheza. Można tutaj dostać coś fajnego, coś dobrego dla ducha, ale też dla właśnie naszego intelektu. Kochani, trwa już przygotowywanie serii 7 grzechów głównych. Jest to seria, w której chciałem troszeczkę przybliżyć Wam rzeczy bardzo ważne, a na które dzisiejszy świat prawie nie zwraca uwagi. Albo nawet inaczej, mówi: baw się, korzystaj, szukaj przyjemności we wszystkim, co robisz. I no pewnie, że przyjemność jest czymś fajnym, ale nie może nam umknąć to, że czasami tracimy z punktu widzenia coś bardzo ważnego od strony moralnej, coś, co możemy zatracić, utracić. No i właśnie, tamta seria toczy się, ona sobie idzie swoim torem, ale zobaczyłem, że mam takie pragnienie w sobie, żeby być z wami częściej, aby być z wami, no właśnie, czasami w tych niedokończonych rozmowach, które gdzieś tam się zaczynają, bardzo często na terenie szkoły, jest jakieś pytanie rzucone, ale święty dzwonek zadzwoni i niestety nasza gadka się urywa. Chcę was poprzez te vlogi, które chcę wam teraz zaproponować, chcę was troszeczkę pobudzać, chcę wam proponować coś, co może sprawić, że troszeczkę zaczniecie patrzeć na pewne kwestie troszeczkę głębiej, troszeczkę może inaczej, a może w ogóle po raz pierwszy na nie spojrzycie. Żyłem jak wy. Gdy byłem w waszym wieku, to tak patrzę sobie na życie, no żyłem tak jak wy, więc w jakiś sposób pamiętam też ten czas. Pamiętam, w jakim kierunku szło moje myślenie i jednocześnie pamiętam, że też nie byłem jakiś specjalnie pobożny, specjalnie zainteresowany takim życiem duchowym, religijnym, no ale też nie było tylu możliwości, co dzisiaj. Nie było internetu, nie było vlogów, nie było żadnej tego typu inicjatywy. Były spotkania na żywo i też ich nie było za wiele, tak naprawdę.
Więc myślę sobie, że skoro mamy dzisiaj internet po swojej stronie, skoro mamy taką formę jak vlogi na przykład, to warto z nich czerpać i może akurat komuś spodoba się to, że no właśnie chcę być z wami więcej, że chcę wam coś więcej dać, że chcę wam coś objaśnić, może właśnie to komuś pomoże i coś tam się wtedy przełamie właśnie w twoim życiu, w twoim sercu, w twojej głowie coś się przewartościuje. Więc chcę wam zaproponować i proponuję wam teraz taką serię vlogów, które mają dotyczyć wiary, mają dotyczyć tego, co duchowe, ale też mają dotyczyć życia. Dlatego, że człowiek to jest, no właśnie, dusza i ciało. Czyli z jednej strony jesteśmy gdzieś w jakiś sposób, powiedzmy, jedną nogą w tym świecie, nie? A drugą nogą jesteśmy w tym świecie duchowym. I dlaczego by tego nie łączyć? Ja to uwielbiam. Uwielbiam właśnie w tej codzienności mojej szukać tego, co duchowe, szukać Pana Boga, szukać połączenia tego, co duchowe i niekiedy trudne, z tym, co takie łatwe czasami w dotknięciu, z tym, co takie osiągalne dla mnie jest. Dlatego pomyślałem sobie, no właśnie, chcę dzielić się z wami moimi spostrzeżeniami, moją wiarą, moimi doświadczeniami, moimi przemyśleniami i może przez to też otwierać troszeczkę w was jakieś takie pozamykane gdzieś tam furteczki, pozamykane drzwiczki, żeby i może w waszym życiu mogło zadziać się coś, czego jeszcze nie doświadczyliście, żeby mogło zadziać się nawrócenie, żeby mogło zadziać się jakieś właśnie jakaś zmiana myślenia. Słowo nawrócenia pochodzi od słowa metanoja. Metanoja znaczy zmieniać myślenie. Więc spróbujmy przez te vlogi może tutaj właśnie spotykać się i troszeczkę rozmawiać, przedłużyć tę płaszczyznę naszej rozmowy, naszej dyskusji na takie właśnie tą płaszczyznę internetową, która no, dużo może też nam dać, dużo pokazać. Ja lubię czerpać z internetu, lubię też jakby innych oglądać, słuchać, ale jednocześnie też przenosić to wszystko do życia realnego. A skoro, no właśnie, wy też tak często coś oglądacie, z czegoś czerpiecie, to pomyślałem sobie, może warto właśnie połączyć też te dwa wymiary. Ten wymiar realny tutaj i wymiar ten internetowy, żeby ostatecznie lepiej rozumieć się w tej rzeczywistości jednak realnej. Więc tymczasem tyle, kochani, trzymajcie się cieplutko, idzie zima, jeszcze kawałeczek takiej jesieni przed sobą mamy, no ale będzie coraz zimniej, jak widzicie mam czapkę, mam kołnierz, mam kurtkę już ciepłą i dzięki temu dzisiaj jest mi tutaj ciepło też, kiedy to nagrywam.
Spotkajmy się już niedługo w kolejnym vlogu, a tymczasem trzymajcie się, szczęść Boże!